FIFA World Cup. Na Mistrzostwach Świata zostały cztery drużyny. Dwie z nich zmierzą się dziś w półfinale. Która z nich awansuje i zawalczy o puchar? Przekonamy się za chwilę. Jacek Laskowski, Tomasz Smokowski. Witamy Państwa w półfinale FIFA World Cup, półfinale Mistrzostw Świata.
Welcome to the pitch.
Emocji z pewnością nie zabraknie. Obie drużyny ciężko pracowały, by tu dotrzeć i z pewnością chcą przejść do finału. Żeńska drużyna Hiszpanii zmierzy się ze Szwedkami.
Finał tych międzynarodowych rozgrywek czeka tuż za rogiem, ale wcześniej zawodniczki muszą jednak w półfinale pokazać, że zasługują na to, by zagrać o puchar. Żadnej z tych dziewczyn nie trzeba będzie dodatkowo motywować, bo każda doskonale rozumie, o co toczy się gra.
Mamy zatem ustawienie taktyczne Hiszpanek. A przed nami jedenastka Szwedek.
Thank you for attending. Have a great time at today's match.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy.
Irene Paredes. Zdecydowane wejście bez faulu. Jenny Hermoso. To musi być bramka! Aj, aj, aj! Sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
Nie utrzymała się przy piłce. Aitana Bonmati. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. I nic z tego nie będzie. Świetnie interweniowała. Stina Blackstenius. Zagrywa do Jakobsson. Jest gwizdek. Gra wstrzymana z powodu spalonego. Uderza na bramkę! Bardzo, bardzo dobra teraz interwencja bramkarki. Wykazała czujność i opanowanie. Jednak nie wrzucają w pole karne. Ruszyła teraz ze skrzydła ku bramce. Odbiła ten strzał. Angeldal. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Ale uwaga, jest pod presją. Ależ się uwolniła! Szansa! I tyle było z tej akcji. Spalony.
Nieudana próba uniknięcia spalonego. Gdyby zrobić to szybciej, ta sytuacja mogła się ładnie rozwinąć. Ale cóż, nie udało się.
Aitana Bonmati. W ten sposób jej nie pokonają, to pewne. Sofia Jakobsson. Osloni. Blisko, ale jednak był spalony.
Carmona. Świetny odbiór. Dobrze to zrobiła. Dobrze tu minęła, bez straty. Strzela Blackstenius. Łatwa interwencja bramkarki. Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. No i po ataku dobra interwencja. Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. Teraz będzie niebezpiecznie. Tak, gol! Mamy otwarcie wyniku. Czyli nie będzie długotrwałych podchodów w tym półfinale. Teraz gra powinna się otworzyć.
For Spain.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Za to wejście będzie rzut wolny. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. Przerwany ten atak? Offside. No ale sędzia był blisko. Jest coraz bliżej pola karnego. Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice. Okazja może być groźnie. Doskonałe teraz zachowanie w obronie. Zagrożenie oddalone. Jakobson. I po tym wejściu sędzia przyznała rzut wolny. Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Szansa, będzie remis! Ależ się teraz wyciągnęła, wspaniała parada.
Głęboko w pole karne zagrywa. Traci piłkę. Uwaga, okazja na remis. Dobrze się zachowała w tej sytuacji. A więc jest przerwa w grze. Będziemy mieli zmianę. Na 11 metr z rogu. Mogła to zrobić bardziej zdecydowanie. Strzela teraz. Dobre ustawienie. Zablokowała ten strzał. Alexia. Ruszyła na bramkę i nie zatrzymuje się. Uwaga, już tylko bramkarka przed nią. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
No i wybiła piłkę. Stracona piłka. Strzela Hermoso! Mogło być już po meczu, ale dzięki tej kluczowej interwencji wciąż pozostają w grze.
Dobra obrona, remis wciąż jest w zasięgu.
Może zabić ten mecz! Groźnie to wyglądało, ale defensywa spisała się tutaj bez zarzutu. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Jest ostatni gwizdek.